Życie.
Ty masz rosnąć.
To ja nie urosłem. Podstawowego celu nie zrealizowałem.
Proszę bardzo. Można dla mnie.
Dziękuję. Takie coś.
Jesteś bardzo przystojny i masz duże mięśnie.
Oho, oho.
No.
A pierdolę.
<laughs> Kiedy boksujemy coś? Nie no, w ogóle jak jesteśmy razem, nie masz takiego uczucia, że jest po prostu fajnie, że jesteś szczęśliwy. Ja mam takie uczucie. Takie po prostu uczucie, że jesteś z odpowiednią osobą. Bardzo lubię twoje oczy.
Dlaczego?
No bo mają taką energię w sobie i przejrzystość. Ale czasami jak na nie patrzę, to też jest bardzo dużo mroku. To zmywasz okropne, nie? Moje marzenie jest takie, żeby zrobić wieczór filmowy i usiąść tam na dole na kanapie i zapalić tą lampkę, co świeci na pomarańczowo, żeby był taki mrok z pomarańczowym światełkiem i żeby zrobić herbatkę i zjeść chipsy i zobaczyć film od początku do końca. Zrobimy tak kiedyś?